Ja nazywam się Mateusz, jest ze mną Seweryn.
Cześć.
W tym odcinku postaramy się Wam trochę przybliżyć temat drukowania budynków, a później trochę sobie pogadamy o przyszłości tej technologii i naszych przemyśleniach na jej temat.
Wielu z nas ma w domu zwykłą drukarkę. Zapewne wszyscy słyszeli też o drukarkach 3D, a niektórzy może mieli z nimi okazję pracować, na przykład w pracy. W tym filmiku technologia, o której mówimy, to nic innego jak właśnie taka wielka, otwarta drukarka 3D. Tak jak w klasycznej drukarce 3D mamy szyny, po których porusza się stelaż. Na stelażu znajduje się ruchomy dozownik, którym warstwa po warstwie drukujemy nasz budynek. Druk oczywiście odbywa się autonomicznie według komputerowego modelu, od fundamentów aż po dach. Ciekawą możliwością jest także drukowanie tzw. Prefabrykatów, czyli czegoś podobnego do klocków Lego. Takie wydrukowane klocko-prefabrykaty przewozimy potem na budowę i składamy w całość. Należy wspomnieć, że przynajmniej na razie jesteśmy w stanie drukować tylko szkielet budynku. Wszystkie kable, okna i tak dalej musimy dodać w sposób tradycyjny.
No dobra, no z tego co przeczytałeś i z tego co sobie szukałem, to znalazłem sobie kilka zalet tej technologii i na pewno można powiedzieć, że jest dużo szybsza niż tradycyjna budowa i że potrzeba mniej siły roboczej, ponieważ no nie potrzebujesz aż tylu pracowników, jak budynek drukuje się sam, a potrzebujesz tylko kilku ludzi do obsługi i potem do instalacji, tak?
Tak. Ja nawet czytałem taki raport firmy, która oszacowała, że na drukowanie domu przypada 3 pracowników, a jak teraz dotychczasowo na jeden dom potrzeba na przykład 20, to 3 przy drukowaniu.
No właśnie, i co się z tym wiąże? Z tym, że jest to technologia wykonania dużo szybsza i trzeba mniej ludzi, to na pewno będzie dużo tańsza w przyszłości i dużo bardziej opłacalna niż tradycyjna budowa. Co myślisz?
No tak, ale jeszcze dodatkowo zmniejszy to ilość wypadków w budownictwie. W budownictwie wypadkowość wynosi około 4,3 na 1000 pracowników i jest to jedne z największych w całym przemyśle.
Dobra, to byśmy mieli zalety, a z takich wad, które mi przychodzą na myśl, to jest to, że ciągle jest wysoki próg wejścia, czyli że sprzęt do takiego drukowania domów jest jeszcze bardzo drogi, bo to nowa technologia I też przeszkolenie ludzi też jest swoistym kosztem. I to jedna wada, a druga taka wada, która mi się od razu rzuca w oczy, to jest to, że ponieważ jest to nowa technologia, to wciąż ma swoje ograniczenia i te budynki drukowane, no one nie są jakieś niesamowite, tak? To są raczej takie proste budowle, małe i do takich wieżowców to jeszcze im dużo brakuje.
Dokładnie. Małe, tak. Takich skomplikowanych wieżowców nie będzie, przynajmniej na teraz nie jesteśmy w stanie zbudować, ale co do kształtów, to możemy fajnie robić okręgi lub jakieś takie mniejsze elementy, które są dość skomplikowane i za pomocą tego możemy to bardzo dokładnie robić i zmniejszyć koszt produkcji, jakby to miał robić jakiś człowiek.
No tak, no bo drukarka obojętnie jaki kształt to sobie zrobi, tak jak masz zamodelowany, a człowiek musiałby tam sobie przycinać, nie? Te wszystkie elementy.
No dokładnie.
Wiadomo, że szczegóły najwięcej czasu jeszcze zajmują, więc no. Dobra, to mam teraz do ciebie takie pytanie.
Dokładnie. No dobra.
Taka właściwie nie pytanie, tylko żebyś tak sobie strzelił. W jakim czasie, albo inaczej, za ile lat ta technologia będzie w takim całkiem powszechnym użyciu?
Okej. Ja powiem.
Że większość rzeczy będziemy drukować, większość budynków będziemy drukować, przynajmniej tych domów mieszkalnych, a nie budować w ten zwykły, tradycyjny sposób.
Dobra, a teraz powiedz mi tylko, czy mówisz o Polsce, czy o świecie, bo na przykład Dubaj, miasto Dubaj chce do 2030 mieć 50% już budowanych budynków za pomocą tej technologii, więc chodzi ci o Polskę czy o świat?
Nie no, ogólnie, na całym świecie.
Okej, no to myślę, że w ciągu, nie wiem, 10-15 lat przynajmniej 30% budynków będzie za pomocą tej technologii tworzone. No myślę jednak, że w Polsce trochę to więcej zajmie. No myślę, że w Polsce jest takie przeświadczenie, nie wiem, banków i inwestorów, że nie będą chcieli tego dopuścić, ponieważ zarabiają grube pieniądze na pożyczkach i nie wiem, co o tym sądzisz. Właśnie to już jest odniesienie typowo do Polski.
No,
Czy na rękę bankom jest niewprowadzenie tego jakby, albo oddalanie tego?
Albo inwestorom oczywiście.
Chodzi ci o to, że mocno spadną koszty i nie będzie trzeba brać kredytów mieszkaniowych, tak?
Tak, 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 o to, o to, o to.
No z jednej strony to na pewno zaszkodzi bankom, bo ich główne zyski są właśnie z kredytów hipotecznych, ale z drugiej strony, czy one będą miały na to jakiś wpływ? Jak będzie parcie rynku na tanie mieszkania i przyjdzie technologia, to naturalnie po prostu to wejdzie.
No, dokładnie.
Banki tak no nie będą miały jak tego zablokować według mnie.
No, ale to podsumowując, to obstawiam tak 10-15 lat, przynajmniej 30% budynków będzie budowanych za pomocą tego. I przechodząc do tematu środowiska.
Chyba odpadów jest mniej przy takim drukowaniu niż normalnie.
O, tak, tak. Dokładnie. Jest mniej odpadów, plus powstają w Polsce i na świecie badania, nawet na Politechnice Wrocławskiej były badania, które można wykorzystać recyklingowe odpady do betonu i pozwoli to na ochronę środowiska oraz też na tańsze budowanie. Jeszcze oszczędzić na materiale.
No dobra, a jak zahaczyłeś o Politechnikę Wrocławską, bo to chyba nie jest tajemnica, że tam studiujesz, tak?
Tak, tak.
To chciałem Cię jeszcze spytać, czy wśród studentów, wykładowców, no tak ogólnie na uczelni, jakoś przewija się temat drukowania domów? Czy to w ogóle bez echa przechodzi?
No, raczej bez echa, raczej nikt nie jest tym zainteresowany i z tego co wiem, to a nawet studenci, większość studentów nawet nie wie, że istnieje takie coś jak drukowanie domów, więc myślę, że to jest mało, jeszcze taka nisza i wiedzą tylko o tym nieliczni, że takie coś w ogóle już się robi.
Tak, i właśnie dlatego ja nie jestem taki optymistyczny, jeśli chodzi o czas upowszechnienia się tej technologii, dlatego ja bardziej daję temu 30 lat.
Mhm. Mhm.
Bo dopóki ludzie z branży od tych najniższych szczebli nie zaczną się tym interesować, no to to według mnie po prostu nie ruszy.
Dobra,
Dobra, to możemy przejść dalej. Wiem, że ty, tak samo jak ja, interesujesz się kosmosem, tak? Podbój, eksploracja, SpaceX i te sprawy.
dokładnie.
I teraz mam takie pytanie, jak myślisz, jak to będzie z koloniami na Marsie? Czy właśnie będziemy tam zabierać drukarki 3D i na miejscu drukować domki, habitaty i te wszystkie inne potrzebne sprzęty i rzeczy? No sprzęty może nie, ale budynki bardziej. Czy raczej właśnie będziemy produkować to wszystko na Ziemi, a tam tylko gotowe materiały, gotowe prefabrykaty będziemy przenosić, przewozić właściwie i na miejscu ktoś to będzie składał po prostu, jak klocki Lego.
Myślę, że bardziej ekonomiczne i opłacalne będzie wysłanie raz tam maszyny niż drukowanie tu tego i wysyłanie tego na Marsa, bo jest to bardzo drogie samo wysłanie, a materiały moglibyśmy pozyskiwać przynajmniej częściowo, nie mówię, że w pełni, że wszystko, z zasobów Marsa. I byśmy musieli po prostu przetransportować tam znaczną mniejszą ilość materiałów niż jakbyśmy to robili na Ziemi i byśmy musieli te wszystkie prefabrykaty tam wysyłać. Więc myślę, że to by była super opcja i na pewno łatwiej by było ustawić tam maszynę niż potem te prefabrykaty znów układać jakoś też maszynami, więc też trzeba byłoby tam.
Nie no, mógłbyś ręcznie. Mniejsza grawitacja, to wiesz, rzucasz sobie takie bloczki betonowe jedną ręką.
No, pewnie. Ale myślę, że to jest na razie jeszcze odległa przyszłość.
Czy masz jeszcze jakieś takie ciekawe przemyślenia na temat drukowania domów, budynków ogółem?
A co do takich ciekawostek, to według tam oszacowań, według chińskich, amerykańskich firm, które się tego zajmują i nawet w Polsce jest taka Rebuild, oszacowali, że około może spaść koszt samego zbudowania tego domu około 80%, więc jest to bardzo dużo.
Tak, no też to czytałem, a jeszcze wracając do tego, co powiedziałeś o transporcie, właśnie trzeba by oszacować, co będzie tańsze w transporcie, czy drukarka i składanie tego za każdym razem na miejscu, na nowej budowie, potem rozkładanie i przejazd na nową budowę, czy po prostu jedno takie miejsce, gdzie drukarka ciągle sobie drukuje, a ty tylko przewozisz te klocki gdzie indziej.
Dokładnie. Tylko że jeżeli będziemy jakbyś firmy transportowały te maszyny gdzieś na jakieś miejsce, to wiadomo, że specjalista od tego musi jeździć razem z nimi. To też koszty i szkolenie pracowników będzie bardzo ważne i to też będzie kosztowało, ale w sumie teraz szkolimy inżynierów budownictwa czy tam pracowników, więc po prostu zmienią się jakby perypetie i myślę, że to po prostu by przeszło płynnie.
No tak. Dobra, ja mam jeszcze tutaj taki na mojej liście, tak, do scenariusza, ostatni punkt i tutaj sobie zapisałem, co będzie najtrudniejsze w powszechnym wdrożeniu tej technologii.
Mhm.
I zanim oddam Ci głos, chciałbym powiedzieć, co ja to myślę. Ja myślę, że najtrudniejsze będzie to, żeby ludzie się do tego przekonali, ponieważ no, na pewno jeszcze dobrych parę lat zajmie, tej technologii rozwinięcie się na tyle, żeby te budynki mogły konkurować z tradycyjnymi budynkami i rozmiarem, i jakoś tam skomplikowaniem całej zabudowy, a nie tak jak teraz to jest takie proste budyneczki raczej, mniejsze. Więc myślę, że ludzie nie będą chcieli na razie w to iść, bo będzie im się to kojarzyć z takim półśrodkiem, coś jak taki kontener, gdzie możesz sobie mieszkać, tak?
Dokładnie.
No, ale z drugiej strony może będzie to zaleta, bo dzięki temu może będzie parcie na to, żeby rozwinąć tę technologię właśnie w tym kierunku, żeby była bardziej wygodna. I takie moje ostatnie przemyślenie na koniec jeszcze i też, które nawiązuje do pytań, które były na samym początku we wstępie. Jeśli chodzi o katastrofy naturalne, gdzie na przykład są trzęsienia ziemi w Japonii albo na jakichś pobliskich wyspach, to druk 3D jest tutaj świetnym rozwiązaniem, ponieważ jak ludzie tracą tam całe zabudowania, całe miasta po prostu się zapadają, to najlepszą taką pomocą humanitarną w takim okresie będzie po prostu transport tej drukarki i masowo drukujesz sobie takie osiedla gdzieś tam w jakimś polu, tak? Gdzie ludzie po prostu mogą mieszkać, a nie jakieś slumsy po prostu pod gołym niebem, no nie? Na pewno bardzo im to pomoże i dużo łatwiej im będzie stanąć na nogi, mając takie, powiedzmy, tymczasowe lokum.
Zgadzam się z tobą. No, a ja dopowiem tak, że czytałem ostatnio w Forbesie, że w Polsce brakuje około 7 milionów mieszkań, jak na ten jest zapotrzebowanie. Nie jest to raczej tajemnica, że teraz jest taki trend, że po prostu ludzie skupiają się w wielkich miastach, no i jednak tych mieszkań brakuje, tak? A myślę, że takie mieszkania z drukarki 3D, które byłyby tańsze, byłyby na pewno łakomym kąskiem dla młodych par czy emerytów, którzy chcą się na przykład przeprowadzić, żeby nie mieszkać w kamienicy, a na przykład mieć mały, mały ogródek z małym mieszkankiem gdzieś tam na przedmieściach wielkiego miasta i by mogli sobie na to pozwolić, bo po prostu byłyby tańsze mieszkania, tak? Nie musieliby na przykład te pary młode brać kredytu na następne 30 lat, tylko na przykład na 10, tak? I by mogli, no jednak to jest, ta cena przemawia.
Nie. Dobra, widzę, że powoli zbliżamy się do końca naszego czasu, więc chciałbym jeszcze wszystkich zaprosić do skomentowania, co wy myślicie o tej technologii, jak się rozwinie i jakie są wasze przemyślenia na ten temat. Zostawcie łapkę w górę dla algorytmu YouTube'a, tak nam to pomaga, wam nie przeszkadza. I widzimy się następnym razem. Cześć.
Cześć.